To piesak to kątan na jedzno, nie muszę nikogo, bo tej zwykłej jednej nocy po co tu na słowa, serce podlesie się mrozi, potrzebuje ciepła, ty się bierz ty, ja miłości śmiem i może przecieżki wiele kulo mam, wiele nienawiści też, Czarny i biały to nie tylko ja Idę po swoje, bo to nie wstyd Dołnić marzenia, przebijając głową nieba błękit Zaraz przyjdzie noc po nas Zaraz upłynie czas, takie same z tym masz ty Ale trudniej zrobić, jeszcze trudniej utrzymać za ogon Dwie zroki, jak nie umiesz się obronić, pokusy się nie czają, a od żadnej nie usłyszysz, słodkiego dobranoc. Podejmujesz wybór, ponosisz konsekwencje, czemu znów to robisz? Skoro tak bardzo nie chcesz do siebie mieć pretensje. Boże to takie męskie chcesz, ciepła w domu, jednocześnie ognia na mieście Pusta przestrzeń przypomnij ci o błędach, chciałeś ognia to z piekła ogień cię dosięga i nie rozgrzeje serca, jak prawdziwe emocje, bo znowu wyszło źle. Ci wiele dać To za czym tęsknisz? Mogłabym za tobą wstać Uczynić wielkim, gdybyś naprawdę chciał i Powiedział to głośno, a karma jest ozo, pokaże ci samotność Chciałbym zbyt wiele, żeby nie być sam Czarny i biały to nie tylko ja Idę po swoje, bo to nie wstyd Spełnić marzenia przebijając głową, nie ma błękit Zaraz Cień wypełnia mnie wątpliwości, jad, powoduje, że czuję się dziś sam, co się mija mnie. Widzę to wyraźnie, choć często jak przez mgłę. mimo że znowu chcę więcej, wiem jedno: że do czego szukam, jest już tu ze mną. Jedni potrafią...